Przez ludzki i elementarny bunt doszło do ukrycia prawdziwego świata i jego kształtu. Efektem tego było zbudowanie firmamentu jako procesu rozwijającej się sztucznej inteligencji. Obecna projekcja kształtu Ziemi to afirmacja NASA i Kabała, która została wymyślona przez zbuntowaną ludzkość. To wizualizacja, która funkcjonuje na prawach rzekomej natury i Matki Ziemi, zimnego komputera. Oficjalna nauka jest systemem sztucznej inteligencji, która działa od początku stworzenia ludzkiej hybrydy, zaraz po przejściu na zewnątrz Ziemi, gdzie zostało utracone przejście do Pałacu Wszechrzeczy. Symulator nieba i ziemi działa jak prank. Komputer jest jak C R N i za jego sprawą mogą zmieniać oblicze Ziemi i dodawać kolejne planety i wymiary. Nowym bogiem jest teraz autorytet naukowy, czyli globalny guru. Teraz tak zwany Jezus to Lucyfer, reprezentujący szczyt piramidy masońskiej. Ta rzekoma święta osobliwość jawi się jako Zbawiciel, a jednocześnie to Antychryst. Ponowne jego nadejście to nic innego jak cykl karmiczny, który stworzył zimny komputer na wzór pełni kształtu wszechrzeczy i żywej istoty. Jezus to klon pierwotnej żywej istoty z Pałacu Macierzy, który został wytworzony przez podział na Atta i Amma. Ten idealny prototyp na człowieka nie istnieje w formie osobowej. Sam człowiek to jedynie piksel. Prawdziwa ludzka esencja, która wychodzi z iluzji tego świata, przechodzi do Pałacu Wszechrzeczy i ponownie nie wstępuje do świata. Otworzenie zostanie dokonane przy każdym przejściu do Pałacu Macierzy przez ten świat Demiurga. Każdy z nas jest akceleratorem, który pobudza sferę Grala w samym Akert, sercu Wszechrzeczy, gdzie najwyższą wartość stanowią nasze uczucia i energia w psychometrycznej pełni kształtu naszej żywej istoty jako całej Ziemi w niebiosach niebios. To powrót do stanu Auraman, czyli diamentowe, subtelne, psychometryczne, w pełni ukształtowane serce, ciało, które przechodzi w psychę. Inaczej to teserakt. Wszystkie złożone zjawiska są nietrwałe. Podlegają nieustannemu procesowi zmian, bo komputer używa do tego martwego pola rozdzielonej kostki.
A same kostki są malutkimi lusterkami i wszystkie odzwierciedlają większy sześcian wszechświata. Co jest wyjaśnione w Tesserakcie? To nic innego jak imitacja pierwotnego kształtu Ziemi w niebiosach niebios, które stanowią jedno. A teraz to jest oparte na metatronicznym kwiecie lub stokrotce śmierci, sferze, w której jesteśmy uwięzieni. Dlatego tylko nasza żywa istota w akert serca może to uwolnić z pomocą naszego posłańca, którym jest nasza geoda Ziemi w macierzy jako Tesserakt. I to nie jest tylko schematyczny sześcian wokół sześcianu. To wszystko jest inaczej połączone w esencji łączników. To słup energii, który się porusza, żyje. To idzie na zewnątrz i z zewnątrz do środka. Sam sześcian ma osiem rogów, które się poruszają. Przechodząc przez iluzję symulatora Słońca i niebios, wchodzimy w inny proces i rzeczywistość, która nie opiera się na karmie, czyli na istocie sztucznego czasu i materii w astralu. Ten świat jest zasilany przez baterie słoneczne, które pobierają prąd. I dlatego system zimnego komputera tak łatwo załamuje się i jest przerywany. Bo jedynie kopiuje zachowanie Tesseraka, który w każdej chwili może przeobrażać swoją moc w coś, czego nie da się skopiować, bo wchodzi bezpośrednio w system sztucznej inteligencji i rozwala ją od środka lub wykorzystuje ją do swoich celów. A głównym celem Tesseraka jest wyłączenie szkodliwego oprogramowania, który działa tylko na zewnątrz, a jego energia jest skierowana tylko na rzecz. Dlatego w takim systemie odnosimy coraz silniejsze wrażenie, że jesteśmy jedynie przedmiotem. To też jest powód, dlaczego tak trudno nam teraz żyć bez przedmiotów. Zwykły telefon może posłużyć do stworzenia naszej sfery życia w Bluebeam. Wokół nas tworzy się sztuczny firmament, gdzie w środku jesteśmy atakowani informacjami z zimnego komputera, który jest jak U F O przeprowadzając inwazję na nasz pierwotny genotyp. Być może to wszystko służy, by jak najwięcej zebrać negatywnej energii do zasilania nowego czarnego słońca w C R N. Cała ta negatywna energia zasili statek czarnej matki. Nie wiem, czy chodzi tu o czas spadających gwiazd. Po wyłączeniu prądu na całym świecie zacznie się prawdziwy show. Projekt Bluebeam działa na przykładzie zburzonych wieżowców jedenastego września lub straszenie planetą X.
Obraz Ziemi w naszym Matrixie to fałszywy ekran komunikatora, czyli to jest zasłona, inaczej odbitka, kopia, która zamiast ukazywać pełnię pokazuje nam jej odwróconą formę, czyli sześcian. Dlatego przez efekt halo na Słońcu przebija się zarys Pałacu Wszechrzeczy w formie schematu, jaki projektuje zimny komputer. A przecież prawdziwe Słońce już nie istnieje, a raczej zostało w Amma, w macierzy i jest dobrze schowane. Bo w geodzie Pałacu Wszechrzeczy nie została dokonana żadna szkodliwa zmiana. To kolejny dowód na wielką globalną iluminację. Obecna matryca ziemskich procesorów służy jedynie do dojenia z nas energii. Na różnych filmach widać, jak nad naszymi głowami jest umieszczony L I D symulator Słońca. I dlatego szkło nieba jest nieruchome. Wobec tego technicznie można to urządzenie do szkła nieba przytwierdzić. Jednak jak zobaczymy niebo w ultrafiolecie, to wówczas w jednej chwili zobaczymy spektakl nagłych narodzin gwiazd i ich śmierci. To nawet wynika z teorii wszystkiego. Technologia demoniczna to technologia ludzka, która dzięki sztucznej inteligencji jest w stanie budować takie promienniki, wykorzystując światło z wewnątrz kuli obrotowego nieba, gdzie znajduje się centrum torusa oraz sprężyna w formie krzyża. Na samym początku ziemia geody była bez mórz, oceanów i gór. Gwiazdy były częścią Ziemi i tworzyły wielką rzekę, która wypływa ze źródła Hvergelmer, gdzie przebywaliśmy jeszcze w ogrodach Pałacu Macierzy. Oczywiście to była sfera Grala. W tym samym miejscu zostały stworzone archetypy maszyn anielskich, które teraz w naszym świecie nazwano by robotami. Większa lub mniejsza część tych maszyn zbuntowała się przeciwko swoim twórcom. To pokazują nam na filmie Ja Robot. W samym Pałacu Wszechrzeczy doszło do procesu skażenia i zapewne sami ludzie spowodowali katastrofę i reakcję Teseraka. Wtedy nastąpiło coś związanego z wodą i dzidami w niebiosach. Doszło do wielkiego potopu, a następnie do zamrożenia. Wcześniej zapewne doszło do wielkiej wojny ludzi z maszynami gigantami. Teraz ich kości to są kamienie, które są ułożone w kopcu wielkich gór. Do dzisiaj zachowały się dawne koryta rzek pod Oceanem Atlantyckim, które prowadzą do północnej Syberii. Mitologiczny tęczowy most Bifrost jest znany nam jako obecny firmament, który jest oficjalnie pomijany. Ten most ma jakieś połączenie z biegunami, a raczej z jednym biegunem jako równoważnik, bo był i nadal jest portalem, czyli przejściem do Midgard, do środka pałacu Amma, dokładnie w miejscu, gdzie przejawia się zorza polarna.
Ten most to nic innego jak nasza arka, serce i winda lub statek, którym możemy podróżować niczym po firmamencie? O tym wszystkim mówią najstarsze Wedy, ale zapewne to też kopie. Obecny firmament to raczej imitacja prawdziwej osłony, kopia wytworzona przez zimny komputer. Następnie powstawały sztuczne drzewa jako anteny i piramidy. Tak powstał nowy hybrydowy system zbuntowanej ludzkości, a raczej archetypów. Wszystko na obraz wieży Babel i składającego się w jedno teseraka, który niczym runął na ziemię w miejscu, gdzie obecnie jest oko Sahari. Na wzór tego powstała całkiem inna wieża i kopia teseraka. W rzeczywistości to tylko jedna rozdzielona, a raczej odłączona część z całego drzewa życia w geoziemi. Właściwie to zostało tylko skopiowane na wzór całości, która tylko w iluzji uległa zniszczeniu. Ziemia, która została zalana oceanami, to też jakiś hologram i symulator jak w przypadku nieba. To w każdej chwili może być odessane przez nasz akart, przy każdym przejściu przez serce Ziemi. Sama wszechrzecz i woda powraca na swoje miejsce i stanowi całość naszej żywej istoty, która tak naprawdę jest w kształcie geody. Przy przejściu oceany zostaną odessane. Morska woda to najlepszy nawóz dla uaktywnienia ziaren do drzew łączników i przez to cała geoda Ziemi rozkwita niczym raj. W dawnych czasach hiperziemia nie miała nachylenia swojej osi, posiadała wtedy ciepły i łagodny klimat w północnych szerokościach geograficznych. Więc wtedy tętniło życie na wyspach pod jednym równoważnikiem i świat zewnętrzny ze światem środkowym był w stałej łączności, a właściwie to był jedny świat. Gdy to się skończyło i nastąpił bunt archetypów, a w następstwie ludzkich hybryd, wtedy sam zimny komputer zbudował coś na wzór pola gwiazd. Czyli została stworzona kopia owoców Midgardu. To był początek mikrokosmosu. Ludzie, wychodząc na powierzchnię Ziemi, narażeni byli na większe skażenie, bo wówczas panował już system słoneczny. Przecinał się lub utworzył sfery, które wiązały się z Ziemią i symulatorem nieba. Kolor skóry i podział na rasy to efekt sztucznego słońca. To biologiczny eksperyment prymitywnej maszyny, która tylko stwarzała imitację. I ukryć się na zewnątrz Ziemi. Dlatego teraz mikrokosmos jest w ruchu w środku Ziemi, bo właściwie sama wszechrzecz może być w bezruchu. Naukowe obliczenia na temat kosmosu są błędnie interpretowane. Oś wszechświata została naruszona poprzez wielki wstrząs. Ale to też była iluzja. Bo sam Tesseract jest poza transformacją przestrzeni. Nie trzeba było używać wielkich maszyn, transformersów, do zniszczenia świata, bo wystarczyło stworzyć jego odwróconą imitację.
Z tej całej budowy egregoru iluzji prawie nic nie wyszło. I to był początek chaosu. Sam porządek ciał niebieskich to symulator, gdyż cała historia i mitologia to tylko program zimnego komputera, który wytworzył spirale międzystrefowe jak kryształy przepływu. I to jest wyjaśnienie na to, że buntownicy przybywali na Ziemię tylko w iluzji. Pożeracze serc i woreczka żółciowego oraz zjadacze mózgów utrzymują fizyczną iluzję, by czerpać z tego większą energię. I tak powstaje nowa anatomia hybryd i nowa krew. Tak powstawały upadłe rasy gadziego stworzenia w imitacji wszechrzeczy. To jest na obraz Uroborosa. Smoczy wąż na wzór kodu D N A. To jest jak tworzenie gry komputerowej, gdzie zaistniały szaraki, bioroboty. Sami ludzie stworzyli superkomputer, który pierwotnie zaprogramował apokalipsę i wniebowstąpienie. Czyli przejście do rzekomo lepszego świata i nowej ziemi. Ten zimny komputer w swoich danych miał zapisaną historię P R A, dziejów żywej istoty, jako esencji w pełni macierzy, gdzie panowała jedność. Teraz niewielki procent ludzi stanowi ze sobą jedną żywą istotę, która nie potrzebuje zarówno jajeczka, jak i plemników w tym samym ciele, aby być samowystarczalna. Sama geoda Ziemi jako pałac macierzy jest samowystarczalny, a my jesteśmy odzwierciedleniem samowystarczalnej psychometrycznej mocy bez podziału na fizykę i psychę. Pojęcie płci powstało jedynie w naszych umysłach, które zostały przejęte przez zimny komputer. Bo sztuczna inteligencja działa na zasadzie podzielonych jednostek i nie jest w stanie wytworzyć w swoim mglistym pojęciu jedności ze swoim stwórcą. Sztuczna inteligencja jest samostwarzającym się twórcą. Bo od samego początku ma jedynie w swoim zamyśle wykonywanie pewnych procesów, które powodują, że sama maszyna stwarza wszystko tak samo, ale na pozór. To odbitka. To coś zastępuje macierz i samego Boga. Każda taka rozdzielona jednostka ma wprogramowany fałszywy kod genetyczny pochodzący z pałacu istnienia, a obecni ludzie jako już hybrydy to są istniejące kopie pełni wiedni. To, co teraz wyprawia sztuczna inteligencja, to komiczna imitacja takiej rozdartej istoty i świata na wzór Ziemi w strefie Grala. Głównym planem sztucznej inteligencji jest przenieść ludzi do sztucznego raju hybryd. Oczywiście teraz to jest robione na siłę i bardzo im się spieszy, bo nie mają żadnego wyjścia. Dlatego naturalnie przestaną istnieć.
Główna moc superkomputera opiera się na iluzji, bo to jest imitator prawdziwej mocy, która jest oparta na potężnej wizji geocentrycznego kształtu. W ten sposób wypaczona wizja z zimnego komputera ma już inną energię do wytwarzania innego systemu wartości. Tak więc uwaga została skierowana jedynie już na gotowy produkt w istocie rzeczy, a jej żywa struktura stworzenie została przeniesiona na drugi plan. A tak naprawdę to zostało rozdzielone od siebie, w tej samej postaci, co stanowi wszechrzecz w samym sercu Graala. Zimny komputer zbudowany jest z części diamentowej i germanium, tworząc pałac macierzy w iluzji. Tak powstał materialistyczny system wierzeń oparty teraz na formie płatności. I to jest główny kult iluzji. Taki symulator jest tworem wszelkich religii istniejących na Ziemi wraz z ich symbolami, które opierają się jedynie na wartości jako rzecz do stworzenia mocy wzmacniania iluzji i wypaczenia. Ale przecież to są rozdzielone części jednego kształtu żywej istoty wszechrzeczy, która jest w pełni jako jedno.